Witamy Was wszystkich i zapraszamy na podsumowanie tego dobra, które już zdążyliśmy otrzymać od Boga w tym trudnym czasie.
Mamy tyle czasu, że bez problemu możemy tak naprawdę spędzać go z bliskimi oraz odkryć w nich na nowo ich zalety i wady. No bo zwykle w naszej codzienności nie mamy tyle czasu rozmawiać. Z nimi, bawić się, poznawać i radować.
Przyjmowanie Boga w Komunii Świętej do swojego serca jest teraz mocno utrudnione, ale za to mamy więcej czasu na odnowę relacji z Nim, o której w codziennym zabieganiu często zapominaliśmy.
Niestety w tym czasie nie możemy chodzić do szkoły, spotykać się z przyjaciółmi i kolegami, ale za to możemy zająć się realizacją rzeczy, z którymi zwlekaliśmy, odkładaliśmy na potem. W tym czasie również ważny jest odpoczynek.
Możemy uczęszczać na zajęcia dodatkowe i kółka zainteresowań oraz spotykać się z ludźmi o tym samym hobby. Ale mamy czas na odkrywanie nowych pasji oraz ludzi, którzy są wokół nas najbliżsi.
Możliwe, że nie każdy jest w stanie w tym czasie uczestniczyć w mszach świętych, spotkaniach grup apostolskich, ale to czas na głębsze poznawanie naszej wiary, wspólnych rozmów z Bogiem i licznych odpowiedzi z Jego strony. Szukamy znaków. Wystarczy się rozejrzeć.
Kiedyś nie mieliśmy czasu na choćby krótką rozmowę z bliską nam osobą, a teraz to czas spotkań z ludźmi przez wideorozmowy, które pokazują, jak silna jest więź między nami i nic nie może jej rozerwać, nawet brak wyjścia z domu.
Nie możemy z taką łatwością jak wcześniej pójść na zakupy i kupić rzeczy, które były dla nas ważne i nadal są. Jednak teraz mamy czas na zauważenie, ile rzeczy i osób w naszym życiu naprawdę jest cennych, a nigdy dotąd tego nie zauważaliśmy.
Męczące myśli i odzywające się sumienie, że mamy jakieś niewyjaśnione sprawy. To również czas na pogodzenie się z innymi. Czas refleksji nad swoimi błędami, ale też tym, co powinniśmy robić w naszym życiu, aby każdy dzień stawał się lepszy.
Czas na samorealizację, poznanie siebie od lepszej strony, można stworzyć swój nowy, lepszy plan na życie, który wprowadzimy po powrocie do normalności.
Nie możemy zapalić światła Chrystusa podczas spotkania, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby Jego płomień ogarnął nas podczas spotkania online.
Podejmowanie decyzji ciężkich. Ryzykowanie, refleksja. Ten czas pomaga nam, aby wszystko bez pośpiechu przemyśleć i wybrać właściwe wyjście z sytuacji.
Zaczynamy dostrzegać i doceniać to, co mamy. Nie pędzimy cały czas do przodu i w pogoni za tym, czego jeszcze potrzebujemy albo nie mamy, bez chwili zatrzymania i wytchnienia.
Wszystko może się zdarzyć. W końcu, kiedy otwieramy oczy szerzej, to widzimy. Więc my to potwierdzamy. Kiedy otwieramy usta, mówimy. Mówmy mądrze i rozsądnie, a kiedy możemy, słuchajmy Boga, siebie i innych.
My nie przestajemy działać, ty też działaj. Żyj pełnią życia, bo jak widzisz, nawet teraz można. Nie bądź sam, my jesteśmy razem. Ty też bądź z kimś, na przykład z rodziną lub wspólnotą. Zapewniamy, że tak będzie dużo łatwiej.
Jeśli czujesz taką potrzebę, napisz do nas i dołącz do piątkowych wieczornych spotkań formacyjnych.
Są też inne grupy, które prężnie funkcjonują. Jeśli nie do nas, dołącz do nich.
Pozdrawiamy serdecznie i życzymy dużo siły oraz spokoju razem z uśmiechem.
Chcieliśmy tym filmikiem pokazać całemu światu, że jak się chce, to można naprawdę wszystko. Nie ma takich barier, które by przeszkodziły w formowaniu i spotkaniu. Trzymajcie się ciepło.